Witam na kanale Nowato, sprawdzone, polecone. Serwis Mitsubishi Zubadana, pompy ciepła. Z powodu tego nalotu glonów na parowniku. Rzadko takie rzeczy widujemy, rzadko to się zdarza. No ale trzeba usunąć te glony, bo one wreszcie zarosną i parownik nie będzie działał. Zapraszam na taką relację bardziej do oglądania, choć tam troszeczkę będziemy rozmawiali o różnych sprawach.
Ja bardzo się zazieleniła, nie?
Zapraszam.
Jakoś tak
No, wiesz co, to jednak
bardziej niż standardowo.
jest to wpływ posadowienia, nie? Między krzaczkami, mur, tutaj, zielono.
Tak, zielono, będzie pylić tu pewnie. Się uczą.
Na razie na jeden samochód, tak?
No, mamy taki tam palenie na drugi samochód, ale to tam ciężko dobrych ludzi dzisiaj.
No tak.
Albo się ma takie wysokie te oczekiwania.
Wymagania.
Człowiek popracuje pół roku, już chce własną firmę zakładać.
To jest, jeszcze by było fajnie, bo
To już wszystko wie.
to nawet tą firmę to nawet my chyba byśmy chcieli tak, żeby zakładali firmy ludzie, szli na swoje, robili, tylko no właściwie nie ma miesiąca, w którym my czegoś tam się nie uczymy jednak, nie? I zmieniają się koncepcje jakieś, albo może zmieniają się, no co się zmienia, no dowiadujemy się nowych rzeczy o tym, nie? O.
Ile ja już krwi do tej firmy wylałem? Jakbym mógł.
A zobacz, a czy to nie dowód, że może bez obudowy chodzić, pracować?
To może będzie opcja dla tych klientów, co chcą tanio mieć.
A co mówiłeś o krwi?
Że tyle krwi już do firmy wylałem. Że mógłbym nie jedno już ludzkie życie ocalić, ale to wszystko w pompy pakuję.
Dla wykrwawi. O ludzie. Po prostu to jest twoja krwawica.
Nie, to jest zaangażowanie, jakie dzisiaj mało.
Zrobiłeś zdjęcia wcześniej, jak ona wyglądała?
Nie.
No, ja to nie.
Nie, zrobiłem.
Magnesik to założyć.
Pokaż ten magnesik. To jest filtr magnetyczny. No, bardzo, bardzo, bardzo magnetyczny filtr. I tak to kolejna pompa uratowana, tym razem przed nalotem glonów, zielonych glonów, które chciały pokryć jednostkę zewnętrzną, ale Dawid dzielnie wygrał tą wojnę przy pomocy szlaucha i odrobiny chemii do czyszczenia parowników urządzeń klimatyzacyjnych. Serwis pomp ciepła składa się tak przeważnie z takich właśnie dwóch obszarów. Jeden to można powiedzieć czyszczenie, mycie, oczywiście wtedy, kiedy jest to konieczne. I to wydaje się dosyć prosta czynność, aczkolwiek wymaga pewnej skrupulatności. Natomiast, proszę Państwa, żeby otworzyć taką jednostkę, trzeba być autoryzowanym serwisantem, ponieważ tam jest, otwieramy i mamy dostęp do elektroniki, która naprawdę przy jakiejś nieostrożności może po prostu zostać uszkodzona. Także nie radzę tego robić, nie radzę otwierać takich jednostek samemu. Jeżeli chodzi o tą drugą część serwisu, czyli sprawy freonowe czy ustawień pompy ciepła, to <clears throat> oczywiście tutaj tym bardziej tylko może autoryzowany serwisant podejmować się tych czynności, czyli możemy wyczyścić sami filtr, możemy wyczyścić parownik jednostki zewnętrznej, ale resztę musi zrobić serwisant. Serwisujemy jednostki, które zainstalowaliśmy. My jako firma Nowato serwisujemy też jednostki zainstalowane przez innych instalatorów, jeżeli zgłaszają się do nas klienci, abyśmy objęli serwisem ich urządzenia. Także zapraszam do składania zapytań na stronie nowato.pl. Tam znajdziecie Państwo pompy ciepła klasy premium, Toshiby, Zubadany, Znajdziecie także kotły na pelet i tam jeszcze parę innych rzeczy. Fotowoltaika, szczególnie magazyny energii. Pozdrawiam, www.nowato.pl.